Bardzo serdecznie witam Państwa na konferencji. Ta konferencja jest zorganizowana w związku z wczorajszą konferencją przewodniczącego Platformy Obywatelskiej, pana Tomasza Sobieraja. A w naszej konferencji udział wezmą, pozwolę sobie od kobiet, pani Anna Mentlewicz, kandydatka PiS na prezydenta miasta Koszalina.
Dzień dobry, witam Państwa.
Nasz drugi gość, pan Adam Ostaszewski, szef Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Koszalinie, radny Sejmiku Wojewódzkiego, kandydat S L D na stanowisko prezydenta miasta i prezes Stowarzyszenia Lepszy Koszalin, kanclerz Politechniki Koszalińskiej, kandydat na urząd prezydenta miasta, pan Artur Wezgraj. Bardzo proszę, oddaję Państwu głos.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, wczoraj odbyła się konferencja prasowa zorganizowana przez, jak się wydawało, wiceprezydenta miasta Koszalina. Zastanawialiśmy się nawet, czy robić dzisiejszą konferencję, ponieważ to, co zobaczyliśmy na przekazie filmowym e, na zarejestrowanej konferencji, właściwie wzbudziło w nas pewne zażenowanie. A to było coś niezwykłego w warunkach naszej, nawet naszej koszalińskiej kultury politycznej, coś, co przekroczyło wszelkie normy. Ale żebyśmy mogli rozmawiać o rzeczach takich bardziej konkretnych, to ta konferencja obejmowała dwa tematy. Jakby pierwszy z nich dotyczył a, pewnego sporu pomiędzy mną a Platformą dotyczącego a, poziomu bezrobocia w Koszalinie przez ostatnie cztery lata. Ja mam dla Państwa, część Państwa już otrzyma, otrzymała ode mnie materiały, które są wyciągiem z raportu G U S i Koszalińskiego Powiatowego Urzędu Pracy, które pokazują, jak się zachowywało bezrobocie w ciągu ostatnich czterech lat, czyli od dwa tysiące dziesiątego roku do dwa tysiące czternastego roku. Z tych materiałów wynika jednoznacznie, że przez cały okres, którym, o którym mówimy, okres kadencji, bezrobocie było dużo większe niż to, które zastał pan prezydent Jedliński. Bezrobocie sięgało nawet momentami trzynastu, ponad trzynastu procent. Załączyliśmy też taki wykres na końcu, który pokazuje, ile bezrobotnych w każdym roku było, średnio rzecz biorąc oczywiście, bo to Państwo macie świadomość, że jest inaczej w lipcu, inaczej w sierpniu, inaczej w lutym, ile średnio rzecz biorąc w każdym roku. To były liczby na poziomie sześciu tysięcy trzystu bezrobotnych, podczas kiedy na początku kadencji mówiliśmy o pięciu tysięcy, pięciu tysiącach trzystu osobach. Nie będziemy tego więcej komentowali. Nie będziemy również komentowali formuły, które, do której przekazywano tą informację, e, ponieważ uważamy to e, za nieprzyzwoite, mówiąc delikatnie. Druga część tej konferencji dotyczyła rzeczy znacznie gorszych. Dlatego jesteśmy tutaj we troje, bo ona dotyczyła całej naszej, naszej trójki. Otóż pojawiły się słowa, które były oburzające. Były oburzające dlatego, że e, brzmiały one mniej więcej tak. Kupczenie stanowiskami, podpalanie Koszalina, rozszarpywanie Koszalina, e, pożądanie władzy. Tak, tak mniej więcej to odbierałem. Proszę Państwa, nie przystoi, żeby ktoś, kto piastuje funkcję wiceprezydenta miasta albo przewodniczącego partii rządzącej, mówimy tu o partii Platformie Obywatelskiej, zachowywał się w ten sposób bez względu na to, jaki komunikat chciał przekazać. To po prostu jest hucpa. Taka najzwyklejsza hucpa. Bardzo proszę, pani, pani Ankiewicz.
Szanowni Państwo, zapewne to zdziwienie, że ja tutaj akurat występuję. Występuję otóż dlatego na tej konferencji, jak powiedział Artur Wezgraj, kandydat na prezydenta, zostaliśmy po prostu pomówieni, obrażeni. My nie będziemy pozwu składać w trybie wyborczym, bo rzeczywiście trzeba się skupić na kampanii, a nie na przesiadywaniu w sądach. Niewykluczone, że ja taki pozew złożę do sądu cywilnego, z powództwa cywilnego po wyborach, ale, ale to jest kwestia rozważenia. Dlaczego akurat pan Tomasz Wezgra, Tomasz <laughs> Sobieraj, to, Tomasz Sobieraj, wiceprezydent Koszalina, zrobił taką wspólną konferencję z panem Kuriatą i mówił o, o układzie. Szanowni Państwo, my o takim układzie, aczkolwiek niedosłownie my i niedosłownie o układzie, ale ja na jednej ze swoich konferencji prasowych mówiłam o nepotyzmie, kolesiostwie. I ta konferencja prasowa ukazała się właśnie wczoraj w tej oto gazecie, gdzie przedstawiono drzewo genealogiczne rodziny Platformy Obywatelskiej. I tu są wypisane czołowe nazwiska e, osób piastujących wysokie stanowiska e, w Platformie Obywatelskiej i związanych, i stanowiska, które posiadają ich członkowie rodziny. Ja chciałabym jeszcze, bo ja tu się z niczego nie wycofuję, powiem więcej, ja chciałabym jeszcze kilka nazwisk dołożyć, bo w tej gazecie się nie ukazały, więc powiem, że niejaki pan Cezary Kopyłowski, który jest szwagrem Pana wiceprezydenta Sobieraja, który raczył wczoraj zrobić taką konferencję, jest dyrekt- zastępcą dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Objął po nim to stanowisko. Synowa pana ministra Gawłowskiego, bo oprócz tego, że żona i pasierb pracują w jednostkach publicznych, samorządowych, to jeszcze synowa pana Gawłowskiego pracuje w Urzędzie Miejskim. Synowa pana Kuriaty, może nie Jana Kuriaty, tylko brata Jana Kuriaty, również pracuje w Urzędzie Miejskim. Pana Kuriaty, który wczoraj wystąpił na konferencji prasowej. Córka pana senatora Ziętarskiego, bo oprócz tego, że żona pracuje w jednostkach publicznych, to córka pana Ziętarskiego pracuje w służbie więziennej, czyli również w jednostce publicznej. To jest ta właśnie e, ekipa, e, która rządzi Koszalinem. Zarzucając nam układy, jak to, jak to pan Sobieraj sobie raczył powiedzieć, ja sobie wszystko wypisałam, że stworzyliśmy układ, że został stworzony układ przez Wezgraja, Mętlewicz-Ostaszewskiego do zdobycia, chęci zdobycia władzy dla samego posiadania, kupczenie, rozszarpywanie miasta, podpalanie miasta. Szanowni Państwo, nigdy nie było kupczenia żadnego i rozmowy na temat jakichkolwiek stanowisk między mną a kandydatem na prezydenta Arturem Wezgrajem, między PiSem a kandydatem na prezydenta Arturem Wezgrajem. Natomiast były prowadzone rozmowy e, ze strony Platformy Obywatelskiej z niektórymi, e, a może powiem tak, z PiSem, gdzie rzeczywiście próbowano przekonywać nas do tego, żebyśmy weszli w koalicję z Platformą Obywatelską. I tu było kupczenie, szanowni państwo, ponieważ proponowano nam wiceprezydenta, wiceprzewodniczącego Rady Miejskiej, spółki miejskie i komisje miejskie. Więc ja się pytam, co pan Sobieraj na to? Bo kupczyć to świetnie potrafią, ale oni, nie my. Rozmowy, jakie toczą się między naszą trójką, dotyczą tylko i wyłącznie spraw merytorycznych, przyszłości naszego miasta, programu ratunkowego dla miasta Koszalin. Niczego więcej. Jeżeli Platforma Obywatelska w osobie pana wiceprezydenta Sobieraja komuś zarzuca kupczenie, to ja się pytam, co w takim razie, jak można nazwać to, co oni wyrabiają? To drzewo genealogiczne, te, to przekupywanie y, innych opcji politycznych, czy wyłapywanie, wyłuskiwanie niektórych radnych, żeby przeciągnąć na swoją stronę. Czym to jest? Dzisiaj się po prostu boją, pali im się grunt pod nogami, tracą władzę, szanowni państwo, i te drzewka genealogiczne stracą całkowicie. Więc rzucają i na, na prawo, i na lewo inwektywami, pomówieniami. Najlepiej, już to klasyk swego czasu powiedział, nie będę tutaj cytować, yy, przy, yy, przypominać kto, ale powiedział, jak pies nie może ugryźć, to musi chociaż obsikać. I to jest właśnie typowy przykład yy, kolesiostwa, kumoterstwa i układów, z którymi my rzeczywiście chcemy skończyć. Dziękuję.
A przepraszam, a to, a to ta propozycja z, ze strony Platformy w stosunku do PiSu to kiedy była, że tak powiem?
I z kim była ta rozmowa?
No, w tym, tygo- w tym tygodniu nie powiem z PiS-em. Na szcz- Szanowni Państwo, e, sz, e, szanowni, szanowni Państwo, e,
Znaczy z PiS-em to wiadomo, chodzi mi kto z Platformy e, proponował, rozmawiał.
Między innymi.
między innymi dlatego, że dochodziło do takich rozmów, bo próbowano nas rozbić. E, PiS nie jest taki, żeby się...
Dobrze, wiadomo, pani Aniu, kto?
Moment.
Ale kto zaproponował konkretnie?
Kto? Do konkretów.
Nie będę mówić...
No to czyli to jest jakby powtórka tak jak wczoraj, czyli jest układ i żaden...
Ale przepraszam bardzo, były rozmowy toczone, dlatego, dlatego była konferencja posła Hoca, żeby temu zapobiec, żeby nie było, żeby nie dochodziło do takich e, rozmów więcej, żeby nie, by, nie bylibyś, żebyśmy nie byli podejrzewani właśnie o kupczenie. I nie było z naszej strony, ze strony PiSu żadnego kupczenia.
Pani Aniu, ale
Ale
Były propozycje.
ktoś, ktoś coś obiecał.
dobrze, to nawet jeśli kto, nawet jeśli pani nie chce powiedzieć
Kto?
Nie mogę powiedzieć.
kto, to rozumiem, że wysocy członkowie Platformy Obywatelskiej bądź też władzy koszalińskiej.
Tak jest, tak, tak jest, tak jest.
Dobrze.
Mówimy Platforma Obywatelska ogólnie.
Dobrze. Mhm.
Pan.
Teraz tak, teraz, a nie, możesz na lewą stronę teraz.
Aha.
Szanowni Państwo, doszło wczoraj do rzeczy strasznej, okropnej i haniebnej. Oto przewodniczący rządzącej w Koszalinie partii, zastępca prezydenta miasta, urzędnik samorządowy wolnej Polski oświadczył, że udzielenie poparcia jednemu z kandydatów na funkcję prezydenta miasta w wolnych i demokratycznych wyborach to jest warcholstwo. Tego inaczej nazwać nie można. To jest sianie niepokojów społecznych według niego i podpalanie społeczne naszego miasta. Jest to hańba. Ja, kiedy widziałem wczoraj wypowiedź pana Tomasza Sobieraja, czułem się tak, jakbym przeniósł się w minioną epokę. Jakbym słuchał sekretarza partii z lat sześćdziesiątych minionej epoki, lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, jakbym słuchał Gomułki. Zabrakło mi tylko stwierdzenia, raz zdobytej władzy nie oddamy nigdy. Albo stwierdzenia Cyrankiewicza, kto podniesie rękę na władzę platformianą, temu ta ręka zostanie obcięta. To była tego typu wypowiedź. To jest hańba. To jest, proszę Państwa, hańba i tutaj no trudno mi jest ukryć zdenerwowanie z uwagi na to, że tego typu wypowiedzi jeszcze się u nas nie zdarzały.
Dlatego też mam pytanie do pana prezydenta Piotra Jedlińskiego. Czy akceptuje taką wypowiedź? Czy akceptuje to, że każdy, kto nie odda na niego głosu, jest podpalaczem miasta? Jest osobą, która ma siać niepokój społeczny. Czy on to akceptuje? Jeżeli tego nie akceptuje, to wzywam go do natychmiastowego zdymisjonowania zastępcy prezydenta Tomasza Sobieraja. Pan Tomasz Sobieraj przynosi hańbę nie tylko sobie, ale całemu naszemu miastu i naszej władzy. Jest to niedopuszczalne, żeby w ten sposób urzędnik samorządowy w Koszalinie się zachowywał. W jakim układzie on mówi? O jakim układzie mówi człowiek, którego szwagier w niewyjaśnionych okolicznościach bez konkursu objął ważne stanowisko w Urzędzie Pracy? Jakie stanowiska mieliśmy dzielić? Ja przypomnę panu Tomaszowi Sobierajowi, że stanowisko, o które ubiega się pan Artur Wezgraj, pochodzi z wolnych i demokratycznych wyborów. To co, my mieliśmy stwierdzić, panie Arturze, jest pan prezydentem? No, panie Tomaszu, mamy w Polsce demokrację, ja panu to chcę przypomnieć. A poza tym, no jakie stanowisko ja miałbym wziąć w Koszalinie? Ja już po raz chyba milion, po raz setny będę oświadczał, że zostaję w sejmiku i właśnie tam, w sejmiku, będę wspierał prezydenta miasta, będę wspierał go w tym, aby te środki unijne także trafiały do Koszalina. I będę się przeciwstawiał jakiejkolwiek blokadzie tych środków w przypadku, gdyby pan Artur Wezgraj został prezydentem. Szanowni Państwo, Platforma Obywatelska została sama. Nie ma żadnych politycznych sojuszników. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że kolejny z kandydatów na prezydenta miasta także nie poparł pana Jedlińskiego w drugiej turze wyborów. Nie mają żadnego zaplecza i tego się najbardziej boją. Dlatego my stworzyliśmy to porozumienie, aby wspólnie do, doprowadzić do zmian w Koszalinie, zmian na lepszych. Jest to porozumienie tylko i wyłącznie programowe. Jest to porozumienie, które ma służyć temu, aby w Koszalinie zaszły zmiany i aby władza w końcu zaczęła szanować mieszkańców Koszalina. Dziękuję bardzo.
Panie kanclerzu, to jeśli możemy pytać, to ja bym chciał jeszcze również wrócić do tej konferencji. Mocnych słów tam padło stwierdzenie, że mamy pozew, ale nie idziemy do sądu, bo chcemy skończyć z tą spiralą nienawiści. To chyba nawet cytat i z tą brudną kampanią, którą prowadzi Artur Wezgraj. Jak się pan do tego ustosunkuje? A drugie pytanie, tam również było mówione o tym, że pan powiedział, że w porównaniu do roku dwa tysiące dziesiątego, porównując go do dwa tysiące czternastego o, o to bezrobocie, to bezrobocie wzrosło. Z tych nawet danych wynika, że ono zmalało. Co prawda nie ma tutaj dan za, za, danych za dwa tysiące dziesiąty rok, ale no sądzę, że nie kłamali wtedy. Teraz więc pytanie, czy padły z pana ust słowa, że bezrobocie w Koszalinie od początku rządów Platformy Obywatelskiej wzrosło diametralnie, tak jak było to wczoraj podkreślane?
Padły takie słowa, ale one nie dotyczyły porównania momentu, nie wiem, dnia dzisiejszego i momentu jakiegoś tam z roku dwa tysiące dziesiątego roku. One dotyczyły, zresztą można przeczytać na mojej stronie internetowej, one dotyczyły zjawiska, które się działo przez te całe cztery lata. Dzisiaj to bezrobocie tak naprawdę jakie jest, to nawet nie wiemy. Nawiasem mówiąc, mówimy o bezrobociu rejestrowanym, dlatego że to, co tam jest podane nawet w odniesieniu do października, jest z taką gwiazdką, która mówi o tym, że To są dane wstępne, jeszcze nie, nie zbadane. Dlatego pokazaliśmy Państwu, jak wyglądało to bezrobocie w roku dwa tysiące czternastym na tym schemacie, w takie uśrednione, czyli od stycznia do, do, do tak naprawdę do września i ile tych bezrobotnych było. I ono jest po prostu większe. Oczywiście można znaleźć w lutym liczbę maksymalnie dużego bezrobocia, na przykład w dwa tysiące dwunastym czy dwa tysiące trzynastym roku. Można znaleźć w lipcu w każdym roku bezrobocie mniejsze, bo to jest okres prac sezonowych, więc takich porównań się nie da zrobić. Mówimy o stałych miejscach pracy, o ludziach, którzy bezpiecznie mogą w Koszalinie mieszkać, pracować i mieć źródła dochodów. I w takim kontekście te dane pokazują, że niestety było przez te cztery lata źle, że zabiegi, które czynił, czynił zarząd miasta, zabiegi, które czynił prezydent, nie były wystarczające do tego, żeby zrekompensować ten proces. Mieliśmy średnio rzecz biorąc o tysiąc więcej bezrobotnych niż było, niż było w dwa tysiące dziesiątym roku. I to jest, i to jest fakt. I to jest tutaj wszystko, wszystko napisane. E, padały tam bardzo różne, różne rzeczy na tej, na tej konferencji, również dotyczące brudnej kampanii, o której przed chwilą pan redaktor mówił. Ja nie znajduję miejsca, w którym ktokolwiek z naszej trójki tutaj prowadził kampanię, którą można by określić nawet jako brudną. Natomiast byliśmy co jakiś czas wciągani w jakieś akcje, podobnie jak w tej chwili, bo to, co się w tej chwili odbywa nawet na tej konferencji, w nas budzi też zażenowanie, że w ogóle musimy się takimi sprawami zajmować, ale to przecież nie my wywołujemy. I za każdym razem mamy ten sam schemat, ten sam scenariusz. Gdzieś coś zostaje wywołane, a potem jesteśmy oskarżani, że robimy brudną, brudną kampanię. No to po prostu jest nieprzyzwoite.
Coś jeszcze?
Jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Krzysiek.